W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, nasz kolejny wykład na temat Księgi Habakuka ma przed nami odkryć to, kto należy po pierwsze do ukaranych przez Boga. I już prorok Habakuk, kiedy Pan Bóg mu objawi, które grupy będą ukarane przez Boga, już prorok Habakuk mówi wyraźnie o tym, że będzie taki dzień, przyjdzie taki dzień, kiedy ta sprawiedliwość Boża się na tychże dokona. I również dzisiaj, patrząc na proroka Habakuka, zobaczymy, jaka jest odpowiedź na to samego Habakuka, co on robi w tej sytuacji, w obliczu zagrażającego zła, w obliczu tylu cierpień, które na niego spadają, tego niepokoju, tych wszystkich bezbożnych, których opisuje. Prorok mówi tak: biada temu, co mienie cudze zbiera i obciąża się zastawem zbyt wielkim. Biada ciągnącemu dla domu swego zysk nieprawy, aby zbudować wysoko swe gniazdo. Biada temu, co miasto na krwi przelanej buduje, umacnia twierdzę samą nieprawością. Biada temu, co zmusza bliźniego do picia pełnych pucharów, który go całkiem upija, by przyglądać się jego nagości. Biada temu, co mówi: obudź się do drzewa i podnieś się do głazu niemego, okryte one złotem i srebrem, lecz ducha w nich wcale nie ma. Tych pięć przestróg, które daje prorok, opisuje zarówno nas, którzy wszyscy borykamy się z tymi różnymi grzechami tutaj opisanymi i cały czas w tych wszystkich biadoleniach, w tych złorzeczeniach, które tutaj, pięciu złorzeczeniach, które, które prorok mówi, to, to widzimy, że wszystko polega na tym, że człowiek pragnie zrealizować swoją drogę, pragnie zapewnić sobie bezpieczeństwo, pragnie zapewnić sobie byt, buduje <clears throat> miasto na krwi przelanej. Buduje pokój na nieprawości. Buduje oczywiście spokój na nieprawości. To jest, drodzy wierni, pierwsze pytanie. Po co my chcemy tego pokoju? Czy dla spokoju, czy dla chwały Bożej? Jeżeli człowiek pragnie pokoju na Ukrainie, w Rosji, w Ameryce, w Polsce, pogodzenia się tych dwóch obozów, które właściwie mówią tak samo, ale się muszą kłócić, żeby wygrywać swoje interesy polityczne. Jeżeli człowiek pragnie pogodzenia się tego wszystkiego, pragnie uspokojenia się tego dla samego siebie, to właściwie Pan Bóg go nigdy nie wysłucha.
Bo Panu Bogu w ogóle nie zależy na tym, żebyś ty miał na ziemi spokój, rozumiany jako to, że nic się wokół ciebie nie będzie złego działo, a ty sobie będziesz jak święta krowa w Azji chodził po ulicach nietykany żadną przemocą, żadnym doświadczeniem i tak dalej. Pan Bóg pragnie zbawić każdego człowieka. To jest cel Boży i pragnie go zbawić, a jedyną drogą do zbawienia jest On sam i krzyż naszego Pana Jezusa Chrystusa i wypełnienie woli Bożej w życiu człowieka, a tym wolą Bożą w życiu człowieka pierwszym zadaniem jest oddanie Panu Bogu należnej czci i chwały. A zatem jeżeli nasze prośby o to, żeby było dobrze, są podszyte strachem, bo się boimy cierpienia, bo się boimy, że zaraz jakaś bomba nuklearna strzeli i wszystko zniszczy i my ze strachu błagamy Pana Boga, to obawiam się, że nas raczej nie wysłucha. Jeżeli my się o taki pokój modlimy, jak który zażegna tylko walki, to myślę, że nas nie wysłucha. Bo Pan Bóg nie chce nam dać takiego pokoju. Sam powiedział, że przychodzi rzucić ogień na ziemię i pragnie, by ogień zapłonął, a nie spokój rozumiany jako ludzki ludzkie pragnienie. Pokój na ziemi, czyli zaprzestanie jakichkolwiek walk i działań zbrojnych, może być wolą Bożą tylko po to, by Jego królestwo się lepiej rozszerzało. Ale czasami ludzkość dochodzi do takiego momentu, że pokój jest przeszkodą ten na ziemi do rozszerzania się Królestwa Bożego, ponieważ ludzie już tak utonęli w samozachwycie, tak utonęli w tym dobrobycie, że nie są w stanie w żaden sposób oddawać należnej chwały i czci Panu Bogu. Prorok mówi tak: wtedy podniósł się wicher i ustał, przestępcą jest ten, co ubóstwia swą siłę. Może właśnie dlatego nie ma na ziemi pokoju, bo Pan Bóg doskonale znając już naszą miernotę w dwudziestym pierwszym wieku, nasze skażenie umysłowe mediami wszechobecnymi i manipulacją wie, że gdybyśmy taki pokój osiągnęli, ubóstwilibyśmy własną siłę i może by nas wszystkich tu stracił na piekielne męki. A zatem pierwszym zadaniem, czytając Księgę Habakuka w obecnej sytuacji, jest oczyszczenie intencji. A żebyśmy nie pragnęli spokoju, ale pokoju Chrystusa. I prorok Habakuk, drodzy wierni, mówiąc o tym pokoju Chrystusa, o tym oczywiście jeszcze nie znając Chrystusa, mówi takie słowa.
W morze rzuciłeś jego konie w kipiącą topiel wód mnogich. Usłyszałem i serce moje struchlało, na głos ten zadrżały me wargi, przenikła trwoga me kości, kroki się moje zachwiały. W pokoju jednak wyglądam dnia utrapienia, który nadchodzi na lud, co nas gnębi. Drodzy wierni, to jest niezwykle ważny tekst, ponieważ w tej modlitwie prorok mówi, że dla chwały Bożej gotów jest ponieść największe cierpienia. Znowu akurat tekst tego tłumaczenia nie oddaje nam w pełni, o czym mówi prorok, bo tutaj prorok mówi tylko, aby przeniknęła trwoga me kości, a jak weźmiemy tłumaczenie wujka, to przeczytamy tam, aby zgnilizna weszła w kości moje. Zgnilizna wchodząca w kości to jedna z najgorszych chorób, która prowadzi do strasznego cierpienia i niemocy człowieka. Człowiek nie może się ruszać. Było zgnilizna, która wchodziła w kości, to oczywiście obraz cierpiącego Hioba, to oczywiście choroba, która trawi wszystko do szpiku kości. I prorok mówi, niechaj wejdzie we mnie ta zgnilizna, jeżeli przez to ma się objawić chwała Boża. Proszę bardzo. Kto z nas jest gotów, drodzy wierni, na to, żeby za prorokiem powiedzieć takie słowa? Jeżeli nikt, to nie spodziewajmy się, że rychło Pan Bóg nas wysłucha, bo będzie nas chciał przygotować do takiego stanu, ażeby mieć nas jako świętych, a nie jako zwierzęta, tylko jako ludzi, którzy potrafią wznieść się na wyższy poziom, a nie tylko biegać za swoimi potrzebami i bać się tego wszystkiego, co na nas przyjdzie, z tego powodu, że myśmy się już do wygód i pokoju ludzkiego przyzwyczaili. Niech wejdzie zgnilizna w kości moje. I teraz prorok mówi, w pokoju jednak wyglądam dnia utrapienia dla tych wrogów moich. Tu się wszystko wali, tu walczą ze sobą, tu przychodzą Chaldejczycy, tu Asyria pokonana, tu za chwilę pójdzie cały naród do niewoli, tu umarł król Jozjasz, ostatnia nadzieja na ratunek. W pokoju wyczekuje utrapienia, dnia utrapienia dla tych wszystkich. W pokoju, mówi prorok. Pokój, drodzy wierni, o który się modlimy, musimy najpierw sami uzyskać, bez względu na zewnętrzne okoliczności. Tutaj prorok mówi, na widok Twój trzęsą się góry, Ulewa deszczu runęła, zaryczały głębiny, wysoko podniosły swe ręce. Słońce i księżyc zaćmiły swą jasność z powodu blasku lecących Twych strzał i wspaniałości błysku Twej dzidy. Rozgniewany kroczysz po ziemi, w zapalczywości swej depczesz narody. Wyszedłeś na ocalenie swego ludu, na wybawienie Twego pomazańca. Zburzyłeś dom bezbożnego, odsłoniłeś fundament aż do nagiej skały. Drodzy wierni, to wszystko się już wypełnia od momentu wcielenia naszego Pana Jezusa Chrystusa, a uzewnętrzni się to, co stało się na krzyżu w momencie, kiedy nasz Pan Jezus Chrystus przyjdzie ponownie w dniu ostatecznym. I jeżeli człowiek ma tę wiarę, ma świadomość, że to wszystko jest przez Boga przewidziane, że nawet te największe cierpienia, które na nas spadają, są przez Niego dopuszczone dla jakiegoś celu, którego my nie musimy znać, a dlatego go zazwyczaj nie znamy, bo za dużo myślimy o sobie, no to oczywiście my zupełnie inaczej podejdziemy do wydarzeń nas otaczających. Czy zatem my mamy, drodzy wierni, przestać modlić się o pokój? Nie, mamy się modlić o pokój. Każdy kapłan w bractwie to czyni na każdej mszy, dodając orację o pokój. Ale my się mamy modlić o pokój Boży, który może trzeba zdobyć wielką ofiarą, ponieważ mówi prorok Sofoniasz, oto tytuł tych rekolekcji, milczcie, Pan przeznaczył nas na swoją ofiarę. Może to właśnie nas przeznaczył na swoją ofiarę i może to jest Jego wola. Bądź wola Twoja. Codziennie mówimy. Może w końcu należy zacząć to realizować, po pierwsze poprzez odrzucenie strachu. Tak, drodzy wierni, mówiąc to na przykładzie bardziej nam bliższym, macie budować kościół w Lublinie, najpiękniejszą katedrę w Polsce. Ale nie po to, żeby było wam wygodniej, tylko na Bożą chwałę. Jeśli będziecie to czynić dla wygody, to ta budowla będzie obrazą Bożą, a nie pomnikiem czci dla Niego. Dla Jego chwały, dla piękna świętej liturgii, dla podniosłości kultu, który Panu Bogu się należy i poprzez który człowiek wyraża to, kim Pan Bóg jest najlepiej, jak potrafi. Musimy oczyścić naszą intencję. Drodzy wierni, ostatnim punktem, który dzisiaj musimy sobie dotknąć w tych naszych rozważaniach proroka Habakuka, to jest punkt, który jest niezwykły z tego powodu, iż on powraca w najbardziej ważnym, najważniejszym momencie dziejowym. Mianowicie Księga Habakuka kończy się tak.
Figa wprawdzie nie rozwija pąków, nie dają plonu winnice, zawiódł owoc oliwek, a pola nie dają żywności. Choć trzody owiec marnieją i nie ma wołów w zagrodach. Ja mimo to w Jahwe będę się radować, weselić się będę w Bogu moim Zbawicielu. Jahwe mój Pan, moja siła, uczyni nogi moje podobne jelenim, wprowadzi mnie na wyżyny. Weselić się będę w Bogu moim Zbawicielu. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Najświętsza Maryja Panna w momencie, gdy stała się Matką Bożą, zacytowała w pierwszej linijce swojego Magnificat proroka Habakuka. Zrobiła to dlatego, iż w czasach, w których żyła, był świat pełen niepokoju. Można powiedzieć, że wszystko zawiodło. Elity żydowskie skorumpowane, za czasów proroka Habakuka tak samo, kapłani skorumpowani, oddający się na pewno nie chwale Bożej. Naród wybrany pod okupacją rzymską, ciągłe niepokoje, świat żyje w napięciu, wszędzie niesprawiedliwość, rządzi okrutny Herod, nad tym wszystkim cesarz Poncjusz Piłat. Naprawdę oni nie mieli lepiej niż my. Ale to tylko zewnętrzny, drodzy wierni, obraz świata. Przed momentem wcielenia świat rzeczywiście nieodkupiony był w diabelskim władaniu w sposób o wiele silniejszy, aniżeli jest dzisiaj. Znowu dzisiaj zewnętrznie może to bardziej widać, ale przecież Żydzi nie mieli Najświętszego Sakramentu, nie mieli w ogóle sakramentów, nie byli dziedzicami Królestwa, nie znali miłości i wielkości Pana Boga, tak jak my to znamy. Świat był w strasznym położeniu. Jest wiele analogii, które pokazują nam dziś i tamten świat. I właśnie w tym momencie, i te analogie również sięgają aż do Habakuka, przychodzi Pan nasz Jezus Chrystus na świat i staje się człowiekiem. Przychodzi w momencie doskonałym. Nie mógł przyjść za czasów proroka Habakuka i nie mógł przyjść dzisiaj. Przyszedł w tym momencie, w którym przyszedł czas, ażeby orędzie o tym, kim jest Bóg, było przez człowieka tak zrozumiałe, ażeby w żaden sposób katolicka prawda nie miała żadnego uszczerbka. A zatem Bóg przychodzi w zamierzonym przez siebie czasie, przygotowywanym w całej wieczności. I właśnie w tym momencie Najświętsza Maryja Panna, w tym momencie tragedii dziejów, w jakich żyła, w tym nazaretańskim domku, ona jedna, mająca kilkanaście lat, ni przy, przez świat nieznana, w rozwalającym się domku w Nazarecie, w jakiejś tam małej, prawda, małym domku, w miasteczku, o którym nikt nie słyszał, ona cytuje proroka Habakuka.
Ona cytuje proroka Habakuka, żeby uzmysłowić nam, że my nie możemy patrzeć na świat tak, jak widzą go nasze oczy. I prorok Habakuk jest tym, który właśnie otrzymał od Pana Boga zapewnienie o Jego potędze mocy, o sprawiedliwości, o tym, kim On jest i o tym, że Jego chwała jest najważniejsza, a nie nasza wygoda. I Najświętsza Maria Panna właśnie dlatego cytuje proroka Habakuka, a moment wcielenia zmienia całą rzeczywistość. Oczywiście ostatecznie dokona się to w czasie na krzyżu, ale oto Bóg staje się człowiekiem, rozpoczyna się całe serce dziejów całego kosmosu. To właśnie w tym szczególnym momencie i to jest powód do uwielbienia Pana Boga, ponieważ będzie się radować serce w Bogu, a nie będzie się radować serce w pokoju światowym, nie w dobrobycie, nie w pięknym kościele w Lublinie, który by wszystkich nas pomieścił, ale w Bogu. Zauważmy tę podstawową różnicę. To jest, drodzy wierni, nasz cel. I dlatego z tą księgą was dzisiaj zostawiam. Jak ten cel się realizuje, będziemy odkrywać jutro, czytając sobie do południa proroka Sofoniasza. A teraz, upraszając prawdziwego pokoju dla siebie w naszym wnętrzu, na wzór Najświętszej Maryi Panny, i upraszając prawdziwego pokoju dla świata, padnijmy na kolana i odmówmy wspólnie różaniec.